Jestem na leśnej drodze. Kto jest bardziej wrażliwy, to niech nie ogląda. Chciałem wam pokazać. No niestety tak się zdarza, że nawet na leśnych drogach czasami następuje śmierć zwierząt. Tutaj mamy pięknego padalca. No niestety jest martwy. Szkoda, piękna jaszczurka. Wiem, że wygląda jak wąż, ale jest jaszczurką. Bez nogą. Jeszcze jest bardzo świeża, więc niedawno zginęła ta jaszczurka. Mrówki dopiero zaczynają się mało, mało dobierać. Więc pewnie jakoś dzisiaj rano albo wczoraj. No szkoda. Przepiękny, ładny padalec. No ale niestety. Takie jest życie w lesie i taka jest przyroda, że coś ginie, żeby coś mogło żyć. Ta piękna jaszczurka już niestety umarła, ale da życie innym stworzeniom. Mrówki zaczęły i niebawem na pewno przyjdą tu inne owady, a może też zwierzęta, które skorzystają z tego pokarmu, jakby nie było. Szkoda. Piękna, no ale taka jest przyroda niestety.